W programie sprawdzamy kolejny odcinek Alfabetu Propagandy.
Dziś redaktor Andrzej Krajewski opowie Państwu, jakie hasło kryje się pod literą M.
Megalomania to inaczej mania wielkości. Na tę propagandową chorobę często zapadali autorzy wiadomości. Ale nie tylko oni.
Rola prezydenta Polski we wspieraniu solidarności między krajami ma zasadnicze znaczenie dla powodzenia walki z nową groźną chorobą, napisał w liście szef WHO.
To ważny głos w debacie światowych przywódców, bo Polska stała się rzecznikiem koalicji proukraińskiej.
Prezydent Duda wygłosił bardzo ważne przemówienie.
Polska zdała egzamin, liczą się tu z Polską, szanują nas, budzi podziw solidarność okazana przez Polaków na początku wojny i okazywana cały czas.
Polska dyplomacja jest też aktywna na forum ONZ, OBWE, rośnie nasza rola w NATO.
W przeciągu paru lat Polska będzie miała zdecydowanie najsilniejszą armię lądową w Europie.
To pozwoli nam stać się gwarantem bezpieczeństwa dla Europy Zachodniej, ale też Trójmorza, a w przyszłości także wolnej Ukrainy oraz, to nasz kolejny cel strategiczny, demokratycznej Białorusi.
Bywało, że megalomania przechodziła w nacjonalizm.
To naprawdę tydzień dobrych wiadomości dla Polski. Zaczęło się od zniesienia wiz do Stanów Zjednoczonych, potem wybór Polaka na unijnego komisarza, a dziś Nobel Literacki dla Polki. Dobry wieczór Państwu.
Przecież jeden z komisarzy europejskich musiał być z Polski, więc to żaden sukces. Za to laureatka literackiej Nagrody Nobla wcale nie.
Polska pisarka po poetce Wisławie Szymborskiej otrzymuje literackiego Nobla. Brawo.
Gratulujemy przede wszystkim pani Oldze Tokarczuk. To jest wielki sukces jej osobisty, ale także sukces polskiej kultury, polskiej literatury.
A ja pamiętam, jak wybór kardynała Wojtyły na papieża okazał się sukcesem jego socjalistycznej ojczyzny, Polski Ludowej.